Za moment wielkie wyjście, a Ty z takim odrostem pokażę Tobie, jak dosłownie kilka minut zrobić metamorfozę na takie wiosenne paznokcie. Aplikujemy cuticle removerem i kopytkiem ściągamy skórki, wodą neutralizujemy. Następnie używamy polerki, żeby zmatowić całą powierzchnię. Usuwamy pyłki szczoteczką, odtłuszczamy, aplikujemy wcierkę z bazy Palu Rubber tylko na naturalną płytkę i wjeżdża kolor Game Set Glam, który pokażę Tobie, jak aplikować. Najpierw kładziemy tylko jedną cienką warstwę na całą powierzchnię naszego paznokcia. Następnie wyjmujemy, przytrzymujemy na szyjce, żeby spłynęła część lakieru, a zostały drobinki i pracując dosłownie w powietrzu odkładamy większą ilość drobinek. Czekamy chwilę, aż lakier się wypoziomuje, żeby osiągnąć piękną taflę koloru i efekt końcowy drobinek mamy gotowy. Oczywiście na to musimy sobie jeszcze zaaplikować top, żeby zabezpieczyć całą stylizację. Ja wybrałam top Yokaba Quick Flash. Aplikujemy go w jednej cienkiej warstwie i utwardzamy w lampie, żeby osiągnąć gotowy efekt stylizacji. Wystarczy położyć sobie olejek albo krem do rąk, żeby je nawilżyć i mamy w kilka minut gotową metamorfozę. Wszystkie produkty, które zobaczyłaś w dzisiejszym filmie, możesz znaleźć w hurtowni Hello Nails. Pamiętaj o kodzie lakierowniczka siedem, który da Tobie dodatkowy rabat na nieprzecenione produkty. Ten kolor na tą wiosnę będzie hitem, więc koniecznie po niego sięgnij.